Cześć, witam Was na moim kanale. W piątek, jak co drugi tydzień, będzie otwieranie shardów. Mamy tym razem podwójne szanse na Voidy, mam ich sześćdziesiąt dziewięć i zobaczymy, czy poleci tym razem coś naprawdę fajnego. Dodatkowo mamy tutaj dziesięć x na Queen of Hearts. Wcale bym się nie obraził, gdybym ją trafił. Jest to naprawdę dobry champion, ale no na tym koncie przede wszystkim e, Janika, nie Janika, e, Yumeko, Yumeko. To miałem powiedzieć Taras, Marichka, Akrizja, Nekret myślę, że ciągle też będzie przydatny, Warlord. To jest e, top czempionów, które bym chciał tutaj zobaczyć. No i zobaczmy. Zacznijmy od dziewięciu. Zaczynam od Paragona. Felhound, no to jest mój tutaj farmer na kampanię od dawien dawna. Na razie nawet epika nie było. Z epików czy kogoś bym chciał? Whisper, dodatkowe kopie Whisper, żeby mieć ją plus cztery, zdecydowanie. E, Inquisitor Samael, używam go też na Hydrze, więc tam też więcej mocy by się przydało zdecydowanie. Jest legenda i kto to jest? Queen of Hearts! Queen of Hearts! Super! dziesięć x zadziałało, pierwsza dysz, yy, pierwsza dyszka, pierwsza legenda i już wpadła Queen of Hearts. I zobaczmy, co ona potrafi. Na A jeden atakuje wszystkich i wrzuca na przeciwników Decrease Defense. Na dwie tury dodatkowo napełnia e, turn meter naszych czempionów o pięć procent. Bardzo mocne A jeden. I to jest stuprocentowy Decrease Defense, nie potrzeba do tego żadnych książek. Na A dwa usuwa wszystkie debuffy z nasz, y, wszystkie buffy z przeciwników, potem wrzuca Deathbrand na początkowy cel na dwie tury. Deathbrand oznacza, że zabity przeciwnik e, jak ma block revive, nie można go wskrzesić. Dodatkowo wrzuca e, True Fear na przeciwników na jedną turę, napełnia swój turn meter o pięć procent za każdy usunięty buff z przeciwników. E, I tutaj mamy cztery tury cooldownu. Na A trzy mamy Ally Attack, e, gdzie atak, wszyscy nasi atakują jednego przeciwnika. Przed atakiem wrzuca Increase Accurate Attack na naszych czempionów. Jeżeli ktoś zginie, to skraca cooldown A dwa o dwie tury. Za każde dziesięć buffów, kiedy e, team przeciwników otrzymuje, ona dostaje dodatkową turę. Dodatkowo zwiększamy accuracy we wszystkich miejscach o siedemdziesiąt punktów. Także pierwsza bardzo dobra legenda już jest.
E, I tutaj podobnie jak w poprzednim e, Event Dungeonie miałem, e, tam trafiłem też bossa, czyli Odyna. Akurat tam on był e, gwarantowaną legendą już w jakimś evencie, już chyba, bo to otwieranie shardów też, chyba Champion Chase. Tak tutaj Queen of Hearts trafiłem z shardów. Super! Fantastycznie zaczynam w pierwszej dziewiątce, już jest legenda, także na samym początku, więc jeszcze jest dużo shardów do otwarcia, więc może wpadnie, może wpadnie druga jeszcze. Zobaczymy. I tak to otwieranie już jest, już jest bardzo udane. Dobra, teraz otwórzmy sobie dyszkę dla, e, dla równowagi i zobaczmy, co się tutaj pojawi. O, jest w końcu jakiś epic, ale bardzo słaby Berdal. I na koniec, na koniec Fanatyk. Ok, no to teraz dyszka pojedynczych. Znacie mnie. Nie jestem fanem otwierania Voidów po dziesięć. Zresztą ja jeszcze się wywodzę z tych czasów, gdzie nie było możliwości otwierania Voidów po dziesięć, więc dla mnie naturalne jest otwieranie pojedynczo. Otwieranie po dziesięć Voidów dopiero wprowadzili po jakimś czasie. Ale tutaj coś epików nie ma. Na razie z ponad dwudziestu. Jeden, jedna legenda, jeden epik. A tu trzeba punkty nabijać do turnieju. Nie liczę tam na najwyższą nagrodę, ale fajnie by było coś dobrego tam zgarnąć. Cztery pojedyncze. Trzy. No i tych <laughs> epików brakuje. Ach, było małe, mały lag. Już myślałem, że coś ciekawego wpadnie, to tylko Harrier. I no. Strasznie niebiesko. Strasznie niebiesko. Oto otwieramy dyszkę. Ok. Oboro. Renegade. I kolejny Kafru. To jest chyba nowy u mnie. Znaczy on był, ja już go trafiłem kiedyś, on był fuzją, do fuzji, nie fuzją. Więc wtedy go wykorzystałem i go od tamtej pory nie mam, więc czerwonej kropki dzięki niemu nie będzie, ale jest to czempion, którego nie mam na moim koncie. Widziałem, że on jest, były jakieś teamy Unkillable z nim robione, bo on tam rzuca chyba na siebie tylko Unkillable. Więc może zobaczę, pokażę wam jakiś team z nim. Cold Heart, jeden, no lata mijają, to jest ciągle jeden z najlepszych, jedna z najlepszych rarek w grze. Painkeeper też, aczkolwiek ona e, zaczęła być używana w momencie, kiedy się pojawiło dużo teamów Unkillable z nią.
I znowu niebieska fala. O, gdyby jeszcze jeden, jedna legenda wpadła, ale byłbym zadowolony. A tu cały czas rarki. Jeszcze dwie i otwieramy dyszkę. I na koniec tutaj w tej dziesiątce będzie kolejny Felhound. Bo już trzeci dzisiaj. Dobra, dyszka. Na razie piki tylko tutaj z dyszek lecą. I rarki same. Kolejna Cold Heart. Jest Epic. Akemtum, bardzo dobry. I jeszcze o kolejna, druga dzisiaj Oboro. Dobra, i ostatnia dyszka na tym koncie. Jest Epic. Tuhak, no nie jest to jakiś super champion. osiem ostatnich shardów. I czy będzie jeszcze złoto? Czy będzie jeszcze złoto, czy mamy sześćdziesiąt shardów w Mercy na kolejny event? I jest Samael. Ok, super, będzie Empowerment Samaela. Cztery ostatnie, a potem idziemy na drugie konto. I jeszcze jeden Epic. Warcaster. Ok, zawsze to jest trzysta pięćdziesiąt punktów. I shard ostatni. Zobaczmy, czy na koniec jakaś legenda jeszcze? No nie, będzie, będzie Painsmith. Okej, no to tyle z otwierania na tym koncie. Wpadła nowiutka legenda, właśnie ta pani, <laughs> którą tutaj na... nie chcę nic kupować. Nie. Nie tutaj. Indeks jest czerwona kropka, Knights Revenant i no i tutaj mam to szczęście, że wszystkie, wszystkie legendy Void. Nie, jeszcze tu jest Soulless. Tutaj dużo mają tych Voidów. W ogóle jest dużo tutaj legend. Także tak to wygląda na głównym koncie. Zobaczmy sobie, jak daleko zaszedłem. Jak daleko zaszedłem w Champion Chase. Okej. Bardzo fajnie zdobyłem te tutaj materiały do produkcji e, tych reliktów. Na razie czwarty. Szkoda, że czwarty. Kurczę, trzecie miejsce daje nam jeszcze więcej tych materiałów. Jest legendarna książka. To sobie zostawię na później. I zobaczmy, jak tutaj Tutaj, ok. Ciekawe, czy uda mi się dotrzeć do sto trzydzieści, jeszcze muszę zdobyć. Nie liczyłem sobie, nie robiłem wszystkiego, nie robiłem na pewno Summon Rushu ostatniego, więc nie wiem, jak to tutaj muszę sobie policzyć. Czy uda mi się, udałoby się tą pięciogwiazdkową duszę mimo wszystko, mimo wszystko zdobyć. Dobra, tyle to na pierwszy, tyle na pierwszym koncie, jest legenda, idziemy na drugie. Tutaj mam czterdzieści siedem, e, shardów Void. Ostatnio trafiłem tutaj Tarasa, więc teraz do pary przydałaby się Mariczka. Zobaczmy najpierw, co w tych siedmiu pojedynczych się, e, chowa. No, na, na głównym koncie w tych dziewięciu, które otwierałem na początek, trafiłem już legendę, więc nie byłbym absolutnie, e, zawiedziony, gdyby tutaj było tak samo. No na razie rarki same. Tak, dalej rarki. Huntress, jeszcze trzy, a potem będzie dyszka. No tutaj do tych legend, które wymieniałem na pierwszym koncie, nie mam Siphi, więc super by było Siphi trafić. Warlorda tutaj już mam, Tarasa już mam. Aczkolwiek wcale bym się nie obraził, gdybym trafił duplikaty, bo to zawsze, y, można wykorzystać. Są fantastyczni czempioni. No i zobaczmy, pierwsza dyszka leci, mamy White Dryad Nie, pierwszy Epic i no dajcie jeszcze wie-, trochę. No niestety, niestety tylko jeden Epic. A punkty się przydadzą. I kolejny Harrier. Okay. No na moim free to play trafiłem dzisiaj, miałem jednego Voida z, mm, z logowania się codziennego. No i trafiłem rarkę Ragemongera drugiego na tamtym koncie. No a tutaj jest Epic. Tutaj też trafi... Nie, to jest Rugnor. Już myślałem, że to jest Berdal. Rugnor jest całkiem, całkiem dobry. Na, do Team of Unkillable jak najbardziej się przydaje. I kolejny e Basher. Ok, będzie Empowerment Bashera. No ale za to, zawsze to jest trzysta pięćdziesiąt punktów do turnieju. A jeszcze legendy nie było. To dopiero daje dużo punktów. I ostatni pojedynczy w tej dziesiątce.
No i tutaj mamy Paragona. Dobra, otwórzmy dyszkę. I Veregren. Jest do fuzji Lady Mikage podobny. O, Sabita. Samael, będzie Empowerment, to lubię. To dużo punktów będzie. Jeszcze jeden Green Reaper. I jeszcze to legendę na koniec. I niestety. Niestety nie było. Ale te, ta trójka Sabita, której nie mam, bo ją wykorzystałem do fuzji, więc jest, będzie do zrobienia. No i ostatnia dyszka. Ciekawe, czy tutaj trafi się legenda. Będę musiał pamiętać, żeby zaktualizować, jak już będzie dostępny Optimizer o otwarte shardy, żeby potem znowu yy, nie pomylić się z Mercy. Egzemplar. No nie jest to dobra pani, dobry epic. Jeszcze sześć. Pantera. Pięć ostatnich. Bellower, ciągle też zacny epic. No na moim free to play by się bardzo przydał. Gdybym tam go trafił, to bym go na pewno robił. Tutaj już, chociaż używam go w Faction Wars. Jest jeszcze jeden epic. Ursala i dwa ostatnie shardy. Czy się uda legendę wycisnąć z tego? Szkielet i ostatni. Czy będzie? Niestety na koniec Centurion. Także tutaj żadnej legendy nie było. Nie ma czerwonych kropek, aczkolwiek Sabita jest, yy, jest epikiem, którego tutaj nie mam. Nie to, nie to. No tutaj raczej nie udało się dojść do tych materiałów. Ile brakuje? Ile tutaj mi brakuje? Uj, dużo mi brakuje, prawie tysiąc dziewięćset. Dokładnie, więc ciężko będzie te materiały zgarnąć. No cóż, bez legendy na drugim koncie, ale Queen of Hearts wpadła na koncie głównym, także tam na pewno ją zrobię, bo jest to naprawdę fajna legenda. Pochwalcie się, jak u Was poszło. Mam nadzieję, że wpadło u Was dużo bardzo fajnych legend, a ja się już dzisiaj żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!